Siema widzowie, właśnie zakopuję się piaskiem. O, nie, dobra, <laughs> żartowałem! <laughs> Halo, halo! Dobra, nie zdychaj w piasku. Ej, czekaj, mogę zobaczyć, czy tu jest twierdza. Halo, halo. Ja sobie tu oznaczyłem, że tu jest gdzieś twierdza. I gdzie ona jest, co? Wiem, że się nie kopię pod siebie, ale... Halo, halo. Czy tu jest gdzieś serio twierdza? Czy mnie oszukali? Halo? O, diamenty. <laughs> To, żem se wykopał. Tu nie ma tej twierdzy chyba. No halo, no oszukali mnie, ja pierniczę. Dobra, widzowie, chyba mam to miejsce, to jest jednak tutaj. Mogę przebiec po tym lodzie, no ale dobra, już trudno. Okej. Tu jest Enderman, kurde, przestraszyłem. Tu jest flaga i nie wiem, czy to oznacza portal, czy przypadkiem portal nie był jeszcze dalej przy takiej jednej górze. Ale... O shit. Nie, to chyba jest jednak portal. W sensie... Może się tepnę tam po prostu? O? O? Jest tu coś? Ja pierniczę, ja tu Withera zabijałem. No nie! <laughs> No nie wierzę w to. Jezu, no ja nigdy tego miejsca nie znajdę. No o co chodzi? Tepnę się tam? Ja pierniczę, no nie. O. Dobra, gdzie była twierdza? No nie wierzę w to. Okej, widzowie, to powinno być gdzieś tu. O, no, dobrze, dobrze trafiłem. Teraz tak, czy to się szybciej rozwala z tym? Nie, nie, nie. Wziąłem na szczęście pochodnie. Dobra, sprawa wygląda następująco. Mam wszystko gotowe. Aczkolwiek nie wiem, czy tu będzie Stronghold, ale ja chyba w tym akurat konkretnie Strongholdzie chyba nie byłem, bo nie pamiętam, żebym był na biomie grzybowym. Więc to chyba będzie nowy Stronghold. Ale nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że tu nie zdechnę. Bo plan jest na dzisiejszy odcinek taki, żebym zabił smoka po raz drugi. Tylko coś nie ma tego Strongholda. Ej. No nie gadaj. No nie, gdzie ten głupi Stronghold? Halo? Może będzie jakaś jaskinia i znajdę ten Stronghold, czekajcie. Ta, jaskinia. O, jest, dobra, jest, jest, jest. Tylko weź tam człowieku dotrzyj, żeby nie spłonąć. Będzie git? Nie będzie git. Albo będzie git? Okej, dobra, jestem. <laughs> Super zaułek. Dobra, tu będzie? Byłem tu. Co? Kiedy ja tu do cholery byłem? O shit. Nie. Nie. Tylko mi nie mów. Okej, dobra, to jest mój, bo to moja flaga. Czekajcie, ja muszę ją zdobyć.
Dobra. Czekaj, co było potrzebne do jaja smoka? Chyba trzeba było tu postawić... O, shit. Widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, jestem po krótkiej przerwie. Mam ten kryształ, zrobiłem go. Oj, sorry. Z obsydianu i w ogóle, czy to zadziała? Nie, jestem głupi, to trzeba było tu te kryształ. O, shit. Okej, to są takie pozostałości. Ogólnie to wróciłem. Teraz tak, mam dwa kryształy, żeby nie zdechnąć w razie czego. Teraz tak, jest normalny, dobra. Nie, tu, tu. Okej, dobra, jest, shit, jest. Uhu! Aj, trzeba to ogarnąć, żeby powiększyć sobie tego. Co to jest? Jest skrzynia. Oj, oj, oj. Oj, ale mgła się zrobiła. Kurde, też nie mam tego. Mogę wziąć trochę budulca. A, chociaż w sumie. Dobra, nieważne. Mam elytrę, więc raczej nie zginę. <laughs> Jaki idiom. Gdzie on jest? Zostaw mnie. Okej, rozwalona. Teraz tak, tamta. Okej, widziałem, że smok rzucił we mnie, ale on tam rzucił. Ej, to będzie najkrótsza walka smokiem w moim życiu? Czyżby? Okej, coś mu ten zadało. Dobra, lecimy tu. Na klatkę, na klatkę, na klatkę, dobra. Tamta, tamta. Aj. Yo, dobra. Teraz tak, ciebie trzeba jakoś zabić. O, shit. Enderpearły już mi się skończyły, no to jest problem. Dobra, weź ty zgin. Dobra, spierdzielamy stąd. Trzeba jeszcze to zabić. O, jeszcze to, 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 to. Dobra, to zniszczymy. Kurde. Kurde, no co jest? Jaki cel? Dobra, let's go. Dobra, kratami. <laughs> To, żem się obudował. Dobra, nie, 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 bez elitry. Ej, beacon, myślicie, że to dobry pomysł w endzie? Chyba nie, ale to śmiesznie było. Ciekawe, czy drugie jajo będzie. Bo kiedyś myślałem... O, shit. Przeleciał tu. Ale nie zniszczył mi tych bloków. Myślałem, że smok niszczy bloki. Ty, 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 ty. Ty, ty, on patrzy na mnie. Czy ja to zniszczę? A, może być problem. O kurde! Gdzie? Gdzie? Nie trafił. Dobra, został ostatni. Nie, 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 nie. Żadnemu Endermanowi jeszcze się nie spojrzałem na twarz. Dobra, rozwalę to, tak?
Kurde, mało brakowało. Zniszczyłem to? Chyba nie. Czy to samolot? Nie, czy ja to zniszczyłem? Muszę tam wrócić, no. Nie jestem pewien. Kurde, mam tylko 14. Co to jest? A nie, bo jeszcze wziąłem kurczaki. Dobra, nieważne. Kurczaków mam tyle na chacie. Okej, on się tu resetuje, ale muszę to zniszczyć, żeby mieć pewność. A czy strzałami go... Nie, dobra, już nieważne. Dzień smoku. Nie, nie zniszczyłem tego, bo on się tu leczy. A to za co dostałem ten achievement? No, no, no. Jak tu jasno jest. Dostanę drugie jajo? Chyba nie. <laughs> Tam ci się uganiają za nim. Żabki jakie do wiadra. Właśnie, żaby trzeba ogarnąć. Za co dostałem ten achievement? Czy to samolot? Spójrz na smoka Endu przez lunetę, co? Czy to balon? Spójrz na gasta przez lunetę. Serio takie zadanka są? Ej, nie wiedziałem. Gdzie on jest? Where, where, where? Siema. Dobra, po pysku. O! Shit, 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 shit! No kur... O, o, o! <laughs> Jaki skurczybyk, dobra. Ej, portal do Endu dalej działa. Ciekawe, czy jakbym poszedł tam, to czy bym wrócił jakby, nie? Wiecie, o co mi chodzi w sensie. Ej, smok, co ty się tak bawisz ze mną? O, o, o! No jakbym miał fajerwerki, to byśmy się inaczej bawili. Bym go gonił po prostu i zabijał, no ale... Okej, znowu będzie bailando robił. To my go trochę poklepiemy jeszcze. Okej, dawaj tu ten dziób brzydki. O kurde. O, perła Endermana. Nie, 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 nie! Nie, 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 nie. Dobra. Hit. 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 Dostał. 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 Chciałem go z łuku zrobić. Pierwszym razem z patykiem go zabiłem. Z patyka. Teraz z łuku. Albo w sumie jakiś konkretny item by się przydał. O, to się przyda do kolekcji do endu. Ej, zabiję go... Czekajcie, czy go mogę głupiego zabić? Ej, zabiję go siekierką. O shit. Ej, ten smok zrobił się mądry. On daje taki syf. Nie, miałem go siekierką zabić! Kurde, nie! Nie! Exp? 60 expa. Proszę. Nigdy tyle nie dropi. No i nie ma jaja. Patrzymy się na wszystkie endermany i idziemy do rzeczywistości. <laughs> Pozbyliśmy się endermanów. Jezu, myślałem, że się tu tepną i mnie zabiją, nie?
Dobra, ta litra naprawdę mnie denerwuje. Ogólnie to tą fontannę, tak jak obiecałem, to poprawiłem ją. I wygląda trochę lepiej. Z tej miedzi, co tam ten. I jeszcze tutaj dobudowałem taki daszek. I zrobiłem to ogrodzenie. To trochę już inaczej niż z tego projektu z internetu, ale postanowiłem, że to zrobię, bo to taki tarasik bym tutaj chciał do grilla. Także myślę, że to spoko wygląda mimo wszystko. Ewentualnie jeszcze tam płotki dam, ale myślę, że to lepiej wygląda. Ewentualnie murki, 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 murki. Dobra widzowie, to chodźmy jeszcze tam. Tam miałem na myśli do domu, ale chciałbym to dać. Ramka, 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 ramka na przedmioty. Gdzie jest ramka na przedmioty? Ramka na przedmioty? <laughs> Kryształ tego śmiecia smoka. Okej, tylko żebym go nie postawił, bo mi pół domu runie. Teraz tak, tutaj nie, tutaj są te piękne kwiatki. O shit, one są na hita? One są na hita? Serio? Ej, mógłbym tu dać lampiona, nie? W sensie... Ej, ej, dobra, dobra, później to zrobię. Patyk, jajo, czaszka, ten... Czekajcie, coś bym tu usunął. Czekajcie, nie, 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 nie. Co to jest? Podbicie End City. Kryształ tego śmiecia smoka, okej. I smoczy oddech. O, to myślę, że wygląda spoko. Jeszcze tam bym pałkę dał. Mam to w ogóle? Nie mam. Serio? Nie, czekajcie. I pałka endu chyba było z pryzmarynu, nie? Chyba. W sensie nie z pryzmarynu. Jezu, co ja gadam. Z purpuru. Czy ja mam purpur? Chyba nie mam. Dobra widzowie, mam nadzieję, że film się spodobał. I do zobaczenia. Siemano.